Stal jest taka cienka jak skrzydło cykady. Można łatwo ją rozerwać, co w przenośni określa się mianem ręcznie rozdzieranej stali. Jej grubość jest mniejsza niż jedna czwarta grubości papieru A cztery. Taki metal nie tylko może wytrzymać wielokrotnie składanie, ale także ma silną odporność na korozję i na utlenianie. Staje się ulubionym materiałem w dziedzinie zaawansowanych technologii. W dwa tysiące szesnastym roku Duan Haojie, główny członek zespołu badawczo-rozwojowego ręcznie rozdzieranej stali w grupie Tisco, rzucił wyzwanie ograniczeniom, obserwował, rejestrował, porównywał i dostosowywał. Po ponad siedmiuset testach jego zespół opracował ręcznie rozdzieraną stal o grubości dwóch setnych milimetra. Ale naukowcy nie byli do końca zadowoleni i w powtarzających się badaniach stworzyli jeszcze cięższą wersję o grubości piętnastu tysięcznych milimetra. W maju dwa tysiące dwudziestego roku przewodniczący Xi Jinping przyjechał do prowincji Shanxi. W warsztacie wziął do ręki kawałek ręcznie rozdzieranej stali i dokładnie go obejrzał. Delikatnie ujął materiał między palcami i pochwalił. Wykonanie jest naprawdę dobre. Jest taki cienki jak folia. Przewodniczący Xi Jinping poświęcił w ostatnich latach wiele uwagi innowacjom naukowym i technologicznym. Od przedsiębiorstw high-tech po uniwersytet i instytuty badań naukowych. Dotarł do miejsc, w których innowacje są najbardziej aktywne. Podkreślił znaczenie innowacji naukowych i technologicznych oraz zachęcał pracowników naukowych i techników do innowacji na wysokim poziomie poprzez praktykę.